Ja pierdolę, usmoili się. Tam tu jest leży jeden.
A tu kolejny! O, ten tu już w ogóle czarny jest! A to May zaczepiają. Zajedź, zajedź tam na chodnik. Co, jakiś problem, panowie?
Się pytaliśmy, rekonesans robiliśmy.
Tak?
No, czy tu bezpiecznie, czy inne rzeczy.
Ja o niczym nie wiem.
No pamiętaj, że nie ma głupich pytań, nie?
Są tylko głupi ludzie. Ojciec, patrz!
Ale masz jebaneza zajebistego.
Tylko nie we mnie. No,
Wygoń go stąd. On tu jak zwykle jak grzyb się pojawi po deszczu. To nie przypierdol. Ale że się przykurwił.
Mogło być lekko większe. Ty, oni bankomat pierdolą, patrz. Ej, może pierdoli bankomat.
Jestem, hej.
Nanda ty merra, a? Bakaro!
Baka.
Coś ci się pomyliło chyba, co?
Co tu robisz tutaj, kuro, ha?
Słyszysz? E! Gdzie ty uciekasz, bakaro? Cinki na ruki. Dobry.
Ty, ziomeczku, takie szybkie pytanie. Byłoby w stanie tutaj coś pod ammunition pokminić, bo chcielibyśmy magazynki kupić, a słyszeliśmy, że wy obracacie z towarem.
My wracamy z... Nie, ja tam nie pracuję.
Ale no wiesz, ktoś od was podobno ten ma lokal, nie?
No dobra. Ktoś od was,
No, nie za bardzo.
Jak to nie?
No jak nie?
No, kogo takie rzeczy słyszałeś?
No dostaliśmy info z restauracji. To potrzebujemy magazynki, no.
Magazynki.
Magazynki do broni, broni palnej. Magazynki.
No i co ty do mnie podchodzisz do obcego faceta na ulicy i prosisz o magazynki?
No bo dostaliśmy informację, że mamy podbić do...
Patrzcie, jesteście, to
To chyba ktoś was nieźle w chuja dostał, żebyście w pierdol obskoczyli.
Chuja nas zrobili.
Czyli na pewno nikt nie ma od was ammunition wykupionego tu obok, naprzeciwko.
<laughs> Nie.
No dobra, nie, to nie.
No dobra, no, tak to okej.
Gorzej będzie, jak się inaczej okaże.
Co za cel jebany. Następnym razem to mu dam kurwa magazynek pełny ołowiu, ale kurwa w czaszkę.
No to o, dziwki, korzysta murzyn z dziwek. Czy to Jojo?
To Kiki.
A to Kiki. No ciekawe.
Chyba ta.
O, wyjebał! Ej, ty merra! No chodź tu! No, dawaj, chodź, chodź! Chodź tu. Nanda Bakero!
Ty mra! No łapcie go! No nie posionym! Gdzie po trawie? Gdzie po trawie, e? Tego tu długie!
A pan policjant to nie wie, że się po trawniku nie jeździ?
Sumonde Kajszna. Jurusku?
Nie jestem policjantem, to po pierwsze.
Nie interesuje mnie, kim jesteś, to po pierwsze. Po drugie, płacisz za ogrodnika w tej chwili.
Dobrze, to się nie zapytam, czy wszystko w porządku, panowie.
No ale to wszystko w porządku, to się można z chodnika pytać, a nie z trawnika.
No właśnie. Haj. Bo my tutaj robimy akcję, tak zwaną mini-tokijską gate. Słyszał? Słyszałeś kiedyś? Mini-tokijski gate?
Dobrze, niesamowitego dnia.
No ta, papa. Taki leniwy glina. A chudy!
Oj.
To dziwne.
Pojebało się do końca.
Pod ręką, hi.
Pod ręką. To ty zaraz możesz mieć, kurwa, swoje własne stopy.
Niby drive ma pierwszeństwo, a dupa. Nie obsługują.
Słucham? Nie ten?
Niby drive... No nie wiem właśnie, stoję tu już 30 minut i nie obsłużyli jeszcze. Czekam i czekam. Zestaw szefa i zestaw malucha. I to wszystko raz.
A.
Uważaj! Sasaki! <laughs>
Czuję, że coś śmierdzi, ale nie, nic nie słyszę.
No, w zasadzie dawaj. Wow! <laughs> Łapkę rozkurwił! Jo, kaganeko kocza! Orenta co no yoko ka!
No nie!
No kurwa.
Makka.
Wszystko w porządku z tobą?
Nie! Nie!
Ej!
Wow!
Wstawaj!
O, dobra, lepiej mi teraz. Nie wiem dlaczego, ale od czasu do czasu bierze mnie taka ochota, żeby się <laughs> rozciągnąć i nie mogę przestać.
No, cieszę się, że pomogłem. Medycyna estetyczna, Gekaj. Na małym Tokio.
Hi. Hi, arigato.
Medycyna niekonwencjonalna.
No nie!
Ej, ej, ej.
Ja, nanda yo.
Ej.
Nanda yo kore.
Co tam, panowie?
Sumonde Kaicna. Yoroshiku?
Nie rozumiem.
No to skoro nie rozumiesz, to chyba nie jesteś w domu.
No palę sobie tutaj.
Daleko od domu się znajdujesz teraz, co?
No nie, nie znajduję się daleko, wiesz?
A gdzie mieszkasz?
Co?
A nie powiem, w blokach sobie mieszkam.
Wstydzisz się tego, skąd pochodzisz?
I posimy, no, to prawda.
Namen no korra.
Dobry.
Dobry.
A wy co tam, panowie?
Ej.
Jak mija życie?
W porządku.
A?
Dzięki za pytanie.
No i elegancko, miłego
Dzięki za pytasz.
No super.
życzę.
<laughs>
Również. Na zdrowie.
O, dziękuję, kocham cię.
Co? A, w sumie spoko. No to Battle Royale, chodźcie.
No dobra.
Chuj wie.
<laughs> Chuj wie.
To jest fight.
Oj!
Patrz, co się na ojca rzucił.
Oj.
Oj! Oj! Oj!
Ora! Ora!
Ora! Ła! Ła! Kurwa!
Oj. Kurre.
Oj! Ła! Mi kurwa kopa wyjebał w mordę. O, jak boli. O!
To jest twój koniec, Jojo. No co ty robisz, Jojo? Za chudy jesteś, żebym cię mógł trafić. Co? Co to jest?
Heroinę.
Żyły zajebać. Pa, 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 pa.
Nie, że...
<laughs> Ja pierdolę.
Zjeb.
Oj, oj ma takie. Kono jaro.
Pan Gakaj sobie zdaje sprawę z tego, że pan Xavier Yamado by sobie sam z nimi poradził wszystkimi naraz.
Nie znam go.
Ale ja znam, więc tak stwierdzam. Ej, jak wy się mieścicie do tego samochodu?
Właśnie, muszę to nagrać.
Na kolankach.
O. Pedalsko trochę.
Tak, bo jesteśmy gejami.
Może trochę.
O, to jak lubicie.
Co wy śmiecie?
My jesteśmy pederastami.
Tak.
Zajebiście.
No.
Shit, muszę nagrać. Yo, stary, mamy teraz trzech murzynów w jednym aucie, jest to Infernus Classic. Zobacz, jak się wcisnają.
Reja, bo zaraz dostaniecie przejazd, kurwa.
Od kogo?
Kogo?
Cavaniego, wypierdalaj stąd.
Od kogo?
Cavaniego.
Gówniarzu, chyba się zapominasz, na czyim terenie jesteś.
Co ty, kurwa, to twój sklep jest, czy co?
No.
Kurwa, tak się składa, że mój. <laughs>
A to bo chuj wy zdjęcia robicie, wy jesteście konfidentami, czy co?
Trzech murzynów w jednym aucie. No to mówię ci, przecież powiedziałem ci, trzech murzynów w jednym aucie.
Dobra, ja pachinolu jeszcze.
Powiedzieliście, że jesteście gejami. Nie radzę, nie radzę.
Chłopie,
Weź ich kurwa ogarnij, bo mnie wkurwiają, ty weź ich kurwa ogarnij, nie o chuj im chodzi, kurwa.
Nie radzę, panowie, nie radzę robić takiej burdy na mnie na Mi Tokio.
Mówisz? To jakby nie potrącił typa, to by nie było problemu, kolega.
Włamałeś, chciałeś mi się włamać kurwa do taksy zjebie jebany.
Nie obchodzi.
To co zrobił, słucham.
Słuchaj, kolega stanął z tyłu
Kurwa, i chciałem zatankować, on chciał wjebać mi do taksi.
Ale wyjdź na razie. Co się stało?
Ty, tankowałem taksi, on mi chciał się wjebać, kurwa, od tyłu. Rozumiesz?
Tutaj tankowałeś?
Do bagażnika. No tak, kurwa.
To prawda?
No tutaj.
Udowodnij. Czekaj, czekaj. Ty widziałeś, że typ, nie?
Ci bagażnik, nie? Siedząc, mając lusterko tylnie, ty widziałeś bagażnik, centralnie bagażnik widziałeś. Nice.
Widziałem, kurwa, że to co stoisz z tyłu, kurwa, i robisz, debilu.
Po pierwsze, by to było na stacji getto. Po drugie, ja wysiadłem, żeby zatankować furę i mnie zaczął potrącać.
Ty zjebany, kurwa. Przecież on tu stał samochodem, kurwa.
To daj dowód, nie, daj dowód, nie?
Wiesz, że on tu stał samochodem i widział, kurwa.
Czyli mówisz, że to zrobiłeś, ale nie ma dowodu, tak?
Powiem ci tak. Ja siedziałem cały czas w aucie.
Jąkaj się dalej, kurwa. I wczoraj też mnie, kurwa, napadliście, poznaję was, kurwa, łebki.
Mówisz?
No.
Daj mi na to dowód, że ja cię napadłem.
O głosie cię poznaję.
Dobra, zjeżdżajcie stąd, a pozwolę wam użyć życie.
No.
Selekcja naturalna.
Dzięki. Dzięki, mordo.
Mi grozisz właśnie.
Pewnie, że ci grożę. Jesteś na moim terenie.
Mówisz?
Całe małe Tokio należy do rodziny Nakajima.
To może wezwiemy policję do groźb. O!
Jak ty nawet Amerykaninem nie jesteś.
Proszę bardzo. No nie jestem. I co? To twój jedyny argument?
No ja też nie jestem Amerykaninem, jestem z Kolumbii, ale to ja się czuję tutaj jak nie u siebie do końca. Jakby aktualnie jak u siebie, ale no wiadomo, to nie można powiedzieć do końca.
To jest mój argument.
Aha, no dobra.
Spadajcie stąd.
No jedźmy, jedźmy, jedźmy. Kontaktujesz? Kierowca?
Twój kierowca najpewniej wżywa gliny na miejsce zdarzenia.
No oczywiście.
I szczerze nie interesuje mnie to. Ja się wywinę, ale wy będziecie mieć potem problem.
I ty się wywiniesz, okej, to poczekaj.
A kurwa zjeby, ja pierdolę.
Te blachy, haha. Te GoPro akurat tutaj na klatce piersiowej. Jaka ładna twarz widoczna twoja. Ja myślę, że się nie wywiniesz. Mam twoje blachy, twoją twarz i pokazałeś właśnie za paskiem klatkę.
No, pozdro, na razie.
Ładnie.
Się rozpędź, skocz.
Ale z rozpędu mam zajebać, kurwa?
Nawet nie musisz skakać, wystarczy, że się rozpędzisz. Tylko żebyś skurczu nie dostał.
Chuj ci.